Może to ostatni moment, w którym możemy tak swobodnie określać płeć. Korzystając z tej okazji, startujemy Ekspres 10 marca w Dzień Mężczyzny. Wszystkich mężczyzn pozdrawiamy, ale szczególnie trzymamy kciuki za tych, którzy jutro toczyć będą rozmowy ostatniej szansy dla Ukrainy. Sylwia Krasnodębska, Express Republiki Plus. Czas start.
Financial Times donosi, że przedstawiciele Ukrainy zamierzają jutro w czasie rozmów z delegacją amerykańską zaproponować częściowe zawieszenie broni z Rosją. Propozycja ma także m.in. obejmować zakaz przeprowadzania ataków z użyciem dronów i rakiet dalekiego zasięgu. W Ekspresie także dramatyczne rezultaty burzy tropikalnej, która przeszła w weekend przez wschodnie wybrzeże Australii. Pokażemy też ukraińskich weteranów wojennych, którzy dowodzą, że nawet po trudnych przeżyciach można oddawać się swoim pasjom i przenosić góry. Nie była faworytką, ale pobiegła po złoto. Anna Wielgosz wygrała bieg na 800 metrów podczas halowych Mistrzostw Europy.
To mają być rozmowy ostatniej szansy dla Ukrainy. Jutro w Arabii Saudyjskiej amerykańska i ukraińska delegacja będą negocjować porozumienie pokojowe, które może zatrzymać rosyjskie barbarzyństwo. Według dziennika Financial Times Kijów zamierza zaproponować częściowe zawieszenie broni w wojnie z Moskwą w zamian za przywrócenie przez USA wsparcia wojskowego i wymianę informacji wywiadowczych. Przedmiotem rozmów będzie też umowa o wydobyciu minerałów.
Po fiasku rozmów w gabinecie owalnym i po tym, jak Wołodymyr Zełenski zrozumiał swój błąd, prezydent Donald Trump uznał, że Ukraina jest gotowa ponownie usiąść do negocjacyjnego stołu. Jutro delegacje obu krajów mają spotkać się w Dżuddzie.
Zobaczymy, czy uda się osiągnąć porozumienie. Ja bym tego chciał. Jak wiecie, wielu ludzi zginęło na Ukrainie tylko w ciągu ostatniego weekendu. Zginęło też wielu Rosjan. Dlatego wszyscy liczą na postęp i myślę, że osiągniemy coś ważnego w tym tygodniu.
Ostatnie godziny były rzeczywiście dramatyczne dla ukraińskich cywilów. Zbrodnicza Rosja atakowała głównie osiedla i ukraińską infrastrukturę krytyczną.
Росія буквально щоденно.
Dosłownie każdego dnia Rosja przeprowadza ataki. Nic się w tej sprawie nie zmienia. Moskwa jest nastawiona na zniszczenie tak długo, jak długo świat jej na to pozwala.
Не про те, як закінчити війну.
Do Arabii Saudyjskiej już polecieli amerykański sekretarz stanu Marco Rubio i doradca prezydenta Trumpa do spraw bezpieczeństwa narodowego Mike Waltz. Amerykanie chcą udziału w wydobyciu ukraińskich minerałów ziem rzadkich. Ma to być rekompensata za dotychczas udzieloną pomoc i gwarancję bezpieczeństwa. Wołodymyr Zełenski już wielokrotnie zapewniał, że tym razem jego kraj podpisze umowę, która może zakończyć cierpienie milionów jego rodaków umęczonych trwającą już od ponad 3 lat wojną.
Zalane pola, drogi i ludzie czekający na pomoc na dachach samochodów to skutki gwałtownej burzy tropikalnej, która przeszła w weekend przez wschodnie wybrzeże Australii. Osoby mieszkające w pobliżu rzek zostały wezwane do natychmiastowej ewakuacji, jednak nie wszystkim udało się uciec na czas.
W Queensland w ciągu 24 godzin służby brały udział w ponad 150 incydentach związanych z zalaniami w południowo-wschodniej części stanu. Podczas gdy w miastach, gdzie woda powodziowa zaczęła opadać, rozpoczęło się usuwanie skutków żywiołu na najbardziej dotkniętych opadami terenach. Służby ruszyły na pomoc ludziom, którzy utknęli w otoczonych przez wodę samochodach. Na szczęście sprawne działanie ratowników zapewniło pomyślność akcji i poszkodowane osoby na pontonach zostały przetransportowane w suche, bezpieczne miejsce. Nocna akcja w Małopolsce. Ratownicy wydobyli na powierzchnię uwięzionego grotołaza z jaskini Racławickiej. Wcześniej doszło tam do zawalenia się części stropu. Akcja ratunkowa trwała niemal 6 godzin. Ewakuowany to około 30-letni mężczyzna. Nie doznał żadnych obrażeń. Synoptycy ostrzegają przed halnym w Tatrach. W Zakopanem będzie wiało około 80 km na godzinę. W wyższych partiach gór prędkość wiatru może osiągnąć nawet 100 km na godzinę. Z tego względu nie funkcjonuje m.in. kolejka na Kasprowy Wierch. Trzeba uważać też na śnieg. W jednych miejscach jest twardy i zmrożony, w innych mokry i grząski. Służby apelują do turystów o używanie odpowiedniego sprzętu i zachowywanie ostrożności.
W Dzień Mężczyzn opowiemy o kobiecej bieliźnie, ale poruszać się będziemy w sferze nie tyle miłosnej, co zdrowotnej. Oto co jeszcze w programie.
Projektantka mody z Pekinu dodaje pewności siebie kobietom po przebytym raku piersi. Opatentowała ona piankową protezę, która używana jest już przez tysiące kobiet. Izraelska policja uratowała nielegalnie przetrzymywane lwiątko i dwie małpy. Wszystkie zwierzaki pochodziły z beduińskich wiosek, teraz zostały przekazane do leczenia. Kilkanaście tysięcy narciarzy wzięło udział w 55. edycji szwajcarskiego śnieżnego maratonu. To drugie co do wielkości takie wydarzenie na świecie, a górą był w nim tylko jeden kraj.
Amputacja nogi to nie koniec świata. Przekonują się o tym ukraińscy weterani, którzy kształcą swoje narciarskie umiejętności pod okiem specjalistów, udowadniając, że nawet po trudnych przeżyciach można oddawać się swoim pasjom i góry przenosić.
Ośrodek narciarski Hoodoo w stanie Oregon wychodzi naprzeciw ukraińskim weteranom, którzy stracili kończynę na froncie. Dzięki profesjonalnej kadrze instruktorskiej pasjonaci sportów zimowych poznają, co to tak zwany tri-track.
The group of Ukrainian veterans are learning to three-track, and what that means is they're skiing on a single ski while holding two handheld outriggers.
Grupa ukraińskich weteranów uczy się jazdy na tak zwanych trzech śladach. Oznacza to, że jeżdżą na jednej narcie, trzymając dwie podpory w rękach, więc zostawiają trzy ślady na śniegu.
So they're literally leaving three tracks in the snow. The outriggers help them to balance and helps them initiate and finish their turns, and it enables them to be independent on the mountain.
Podpory pomagają im zachować równowagę, inicjować i kończyć skręty, a także pozwalają im być niezależnymi na stoku.
Jazda na nartach każdemu narciarzowi dostarcza adrenaliny, ale po tak trudnych wojennych przeżyciach pozytywne sportowe doświadczenie liczy się podwójnie.
It's amazing emotion.
To niesamowite emocje.
It's
To nowe doświadczenie. Jestem bardzo szczęśliwy.
A szczęście to podstawa, bo bez uśmiechu na twarzy nie ma po co wybierać się na stok. Jest modna, wygodna i tworzona z pasją. Emily Yu z Pekinu od 5 lat projektuje biustonosze i protezy dla kobiet z rakiem piersi. Jej bielizna pomaga odzyskać pewność siebie i wrócić do normalnego życia. Chińska firma cały czas się rozwija. Obecnie oferuje protezy piersi już w 7 rozmiarach i 2 kolorach, a zapotrzebowanie na taką bieliznę i takie protezy rośnie. Rocznie u ponad 350 tysięcy kobiet w Chinach diagnozuje się raka piersi. Izraelska policja aresztowała lwa, który dopuścił się wielu haniebnych przestępstw. Oczywiście to żart. Lwiątko jest w dobrych rękach, ale aresztowany powinien być jego dotychczasowy właściciel, który nielegalnie przetrzymywał zwierzę. Na szczęście kociak otrzymał odpowiednią opiekę i nie tylko on. Do szczęśliwie uratowanego dołączyły dwie małpki, które dzięki izraelskim władzom zapomną o chodzeniu na krótkiej smyczy.
I wouldn't be here if you hadn't been there.
Jak każda historia miłosna i ta nie kończy się wraz ze śmiercią. Gwiazda muzyki country Dolly Parton żegna swojego zmarłego tydzień temu męża Carla Deana najpiękniej jak potrafi, specjalnie napisaną dla niego piosenką If You Hadn't Been There, czyli Gdyby ciebie nie było.
You made me dream.
Zakochała się w nim, gdy miała zaledwie 18 lat. Parą byli przez ponad 60. To on był inspiracją do najsłynniejszej ballady artystki Jolene.
If you hadn't been there,
W pożegnalnej piosence Dolly Parton śpiewa: Gdzie bym była bez twojej miłości i wiary.
if you hadn't been there, oh, I wouldn't be here if you hadn't been there.
Porwanie, wielka intryga i walka o środowisko. W nowej komedii Michała Tylki, Wujek Foliarz, będzie też czas na refleksję i spotkanie z dawną miłością. Ten film wejdzie do kin w piątek.
Wujek? Co ja tu robię?
Kuba, główny bohater filmu Wujek Foliarz, stara się wyjść na prostą i zacząć wszystko od nowa, ale pewnego dnia, kiedy uczestniczy w terapii uzależnień, zostaje porwany przez swojego wuja, fanatyka teorii spiskowych. Ten z ekipą dziennikarzy kanału Prawda TV chce wciągnąć go w swój tajny plan udowodnienia, że wybory na burmistrza zostały sfałszowane. Dodatkowo sytuację komplikuje dawna miłość Kuby, Gośka. Intrygi, konflikty, zabawne sytuacje. Oj, będzie się działo, więcej nie zdradzimy. Film trafi do kin w piątek.
Ogłaszam alert czerwony.
O, ciasteczka.
Niezwykli artyści, najlepsi DJ-e i muzyka, która wyzwala pozytywną energię. Festiwal Bass Planet w Szczecinie to wydarzenie pełne unikalnych koncertów z pokazami laserowymi zapierającymi dech w piersiach. Tu każdy fan muzyki elektronicznej znajdzie coś dla siebie. Zagrają m.in. Carla Roca, Kiko, Dave Meko i Dr. Motti. Festiwal odbędzie się w sobotę w Netto Arenie w Szczecinie.
Ach, te oczęta figlarne.
<laughs> Więc Kekka ci się nie podoba?
W Teatrze Polskim w Warszawie po raz kolejny spektakl Awantura w Chioggi. Jego akcja rozgrywa się w małej nadmorskiej miejscowości. Życie płynie tam zgodnie z kalendarzem świąt, od powrotów mężczyzn z połowu i codziennych kobiecych zajęć do zajmowania się domem i plotkami. A plotka jest, jak wiemy, często początkiem konfliktu. W tej sztuce pojawi się ich wiele i trzeba je będzie szybko prostować. Przedstawienie można obejrzeć od 15 do 20 marca.
A co pan wiesz o pewnej awanturze?
A już teraz o eleganckiej temperaturze opowie elegancki pan z Podlasia, który za chwilę ruszy z pasa startowego. No, takie rzeczy tylko w Ekspresie.
Dzień dobry dla Państwa. Tu wasz podlaski pogodynek. Moi Państwo, 2 tygodnie temu, chyba jak dobrze pamiętam, byłem na dworcu kolejowym. A dziś przywiało mnie na lotnisko, na Aeroklub Białostocki. No, jak to aeroklub? Samoloty pasażerskie lądować nie mogą, bo mówią, że za mało miejsca. Ale z kolei na aeroklub to za dużo tego placu. No i wzięli, zrobili tor samochodowy. Ale ja tak naprawdę nie o tym chciałem. Dobrze by było, żeby zrobili ten pas taki lotniskowy, żeby chociaż samoloty do Łomży latali. Bo tam są tory, ale dojechać pociągiem nie można. Ani z Łomży do Białegostoku, ani z Białegostoku do Łomży. O, taka to robota. A co w pogodzie, to popatrzcie Państwo i posłuchajcie. Temperatura elegancka od 13 do 16 stopni na plusie. Na północy naszego kraju niestety mogą wystąpić przelotne opady deszczu. To w środę. W czwartek w Szczecinie 7 stopni zaledwie, a na południu około 13. No i też deszcz przesunie się w głąb naszego kraju. A w piątek, Państwo drodzy, temperatura podobna od 9 do 17. W Szczecinie się wypogodzi, a deszcz przeniesie się na południe naszego kraju. Ciśnienie no trochę poniżej normy. W środę 1003, w czwartek 999, a w piątek 1007 hektopaskali. Moje Państwo, jak wiemy, na pogodę nie mamy wpływu, ale na pewno mamy wpływ na świętowanie. Bo świąt dzisiaj tych nietypowych tyle, że muszę niestety posłużyć się ściągą. Uwaga! Światowy Dzień Drzemki w Pracy. Oj, to piękne święto. Światowy Dzień Mężczyzn, Dzień Całowania w Czolo, Dzień Mario, tej gry takiej starodawnej, Międzynarodowy Dzień Peruki. O, to nasz operator dzisiaj świętuje, bo on mówi, że nic jemu w życiu nie wyszło tak jak włosy. No i jeszcze jedno święto jest Międzynarodowy Dzień Dudy. Znaczy Dzień Dud. To taki instrument taki starodawny. Ja to wybieram, moje państwo. Ciekawe na Podlasiu, kto to najlepiej świętuje. Chyba taksówkarze. A, i jeszcze ten operator ruchu u nas na lotnisku, bo to nic nie lata.
Niektórzy tak szybko biegają, jakby latali. Reprezentacja Polski jak rozpoczęła, tak zakończyła halowe Mistrzostwa Europy. Do złotego medalu Jakuba Szymańskiego krążek z tego najcenniejszego kruszcu dołożyła Anna Wielgosz. 31-letnia kobieta w pięknym stylu wygrała finałowy bieg na 800 metrów i sięgnęła po swój pierwszy w karierze tytuł Mistrzostw Starego Kontynentu.
Anna Wielgosz udała się do Apeldoorn z trzecim czasem na europejskich listach. Była jedną z kandydatek do medalu, ale to, czego dokonała w decydującym biegu, przeszło najśmielsze oczekiwania. Od startu trzymała się czołówki, a po drugim okrążeniu objęła prowadzenie i nie oddała go do samej mety. To jej pierwszy złoty medal halowych Mistrzostw Europy i jeden z największych sukcesów w dotychczasowej karierze. O podium otarła się Ewa Swoboda. Nasza sprinterka zajęła czwarte miejsce w finale na 60 metrów, a do brązowego krążka zabrakło jej zaledwie 0,01 sekundy. Powołań szkoleniowiec ogłosi w najbliższy czwartek. Biało-czerwoni 21 i 24 marca zagrają na PGE Narodowym w Warszawie kolejno z Litwą i Maltą w ramach eliminacji do Mistrzostw Świata. Sezon sportów zimowych zmierza ku końcowi. Nim przyjdzie wiosna, w Szwajcarii odbył się drugi co do wielkości maraton narciarski na świecie. 12 tysięcy uczestników rywalizowało na trasie o długości 42 km. Wyzwanie dla prawdziwych twardzieli. Wśród panów, jak i pań wygrali reprezentanci Norwegii. Ciekawe, czy kombinezony mieli prawidłowo uszyte. Na koniec szybkie zakończenie meczu w Indian Wells. Jedno ze spotkań, a konkretnie Alexa Michelsena z Daniłem Miedwiediewem, trwało zaledwie 10 minut i to łącznie z przerwami medycznymi. Z powodu urazu Amerykanin zdecydował się na poddanie meczu. To jedna z najkrótszych potyczek w historii Indian Wells.
Znany ze swej powagi premier Donald Tusk, jak wiemy, zajmuje się wyłącznie bardzo istotnymi dla naszego kraju kwestiami. Dziś na przykład sięgnął po miarę i zmierzył. Zmierzył, ile jest mężczyzny w mężczyźnie.
Widzę popłakujących polityków opozycji, że życzeń od pań dzisiaj nie dostali. Przypominam więc, że Dzień Chłopca obchodzimy 30 września, 10 marca obchodzimy Dzień Mężczyzny.
Polska to magiczny kraj, w którym premier ma czas na tego typu dziecinne wpisy. Brawo, panie premierze, ale im pan powiedział. Tak trzymać, mocny wpis. Za godzinkę proszę wrzucić coś o ruskiej agenturze.
Premier. Tematy pilne do skomentowania w Polsce. Rozumiecie?
Pan to chyba jednak najbardziej czeka na Dzień Dziecka w piaskownicy.
Ach, straszliwie złośliwi ci komentatorzy, którzy sugerują, że premier powinien przyjmować życzenia 1 czerwca. My złośliwi nie będziemy, co nie zmienia faktu, że nie mamy dobrej wiadomości dla szefa rządu. O godzinie 19 zapewne niestety dla Donalda Tuska bajek nie emitujemy, wręcz przeciwnie, na naszej antenie program Dzisiaj.
Sikorski szkodzi relacjom Polska-USA. Nie ma alternatywy dla Starlinka. Kolejne prowokacje pod pomnikiem smoleńskim.
W imieniu fantastycznej ekipy Ekspresu i Ekspresu Plus dziękuję za Państwa obecność. Płynnym ruchem przechodzimy do programu Ewy Bugały, która ma dziś mocnego gościa. Ewo, dzień dobry, cześć.